Witam wszystkich, z tobą, żyrem dziś jesteśmy, lećmy do. Tak, to jest rakieta. Rakieta L już jesteśmy już w, rakiecie. w rakiecie. Jedziemy, chodźmy do. Okno och, to na wydaje się być na nas, luna led, pomogcie, o nie pomoże. Tak, Jak widzicie, widać nazwaliśmy. Ura! Oj, procesor... Gdzie to się zacznie? 10? sekund. Oj, oj. Ho, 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 co się stanie? Jeśli wskoczysz na kieta, naciśnij przyciski.